Tegoroczne ferie zimowe w gminie Piekoszów były pełne niezapomnianych atrakcji. Biblioteka Centrum Kultury przygotowała dla najmłodszych bogaty program obejmujący kreatywne warsztaty, wyjazdy do ciekawych miejsc i emocjonujące zabawy. Przez 2 tygodnie dzieci uczestniczyły w ciekawych zajęciach, a na zakończenie ferii odbył się wyjątkowy bal karnawałowy.
Dużo się działo, wyjazdy, baseny, flysky, lasery, kręgielnia, paintball, naprawdę mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Wczorajsza wspaniała wycieczka do agroturystyki, Wiśniowe Wzgórze. Super, super te ferie wyglądały w tym roku.
Dzieci były zachwycone bogatym programem ferii zimowych. Zgodnie przyznały, że zabawa była znakomita.
Najbardziej mi się podobała wczorajsza wycieczka do Dębna. Podobało mi się tam, że piekliśmy pierniczki.
Było bardzo fajnie, a najlepsze z tych wszystkich ferii były zajęcia w bibliotece.
Mi się bardzo podobało, jak robiliśmy takie te lampiony, bo świecą w nocy bardzo ładnie, w takich słoikach i ozdabialiśmy klejem i brokatami.
Wyjazdy to mi się bardzo podobały. W czwartek wyjechaliśmy do Dębna. No i tak mi się podobało. Robiliśmy ciasteczka, że pierniki.
Najbardziej to mi się podobało wycieczka do kina na Kleksa.
Wyjeżdżaliśmy na przykład na wycieczki fajne, byliśmy na laserach, na trampolinach, w gospodarstwie wczoraj. Były bardzo ciekawe i fajne.
Bardzo dużo byłam na dworze, bawiliśmy się na huśtawkach, graliśmy w piłkę i byliśmy na spacerach.
Zwieńczeniem ferii był wspaniały bal karnawałowy poprowadzony przez profesjonalnych animatorów. Niezapomniane konkursy zapewnili dzieciom instruktorzy Biblioteki Centrum Kultury. Do wspólnej zabawy dołączyła również burmistrz Teresa Jakubowska, która przygotowała dla najmłodszych słodką niespodziankę. Podziękowała też oficjalnie wszystkim osobom zaangażowanym w organizację ferii, a zwłaszcza opiekunom, którzy wykonali fantastyczną pracę. Dzieciom natomiast życzyła sukcesów w nowym półroczu szkolnym. Tegoroczne ferie zimowe były czasem pełnym zabawy, integracji i rozwijania pasji.